To jest niesłychanie istotna rzecz, która się wydarzyła w ciągu ostatnich lat w polityce w ogóle światowej i która jest, mam, mam wrażenie, nierozpakowana i niezrozumiana. Jak ja wchodziłam do polityki w dwa tysiące siódmym roku, to byłam zatru-, za, za, zapraszana do jakiegoś programu, gdzieś miałam jakiegoś interlokutora, który też był politykiem i zadawano mi wszystkie niewygodne pytania świata. Tak? Generalnie mogłam się spodziewać, że osiemdziesiąt pięć procent pytań, które zostanie mi zadane, to są pytania, które są niefajne, niewygodne, ja się muszę do nich przygotować, ja muszę wiedzieć, co na ten temat powiedzieć i muszę wiedzieć, co z tym zrobić. Natomiast media społecznościowe, wszystkie TikToki, wszystkie YouTube i wszystkie inne formaty sprawiły, że ludzie z bardzo niefajną agendą polityczną, mega niefajną agendą polityczną, są w stanie pokazać taki malusieńki wycinek swoich poglądów, który jest akurat fajny. I ludzie, którzy ich oglądają, nie znają tej całej reszty tych poglądów, nie znają jakby całego, e, e, takiego tła, które niesie za sobą ten, ten polityk, tylko znają ten maleńki fragmencik i opierając się na tym maleńkim fragmenciku podejmują swoje decyzje wyborcze.
Staje się to później wiralem.